Cześć, to Lisi Lis, zapraszam na kolejny film. Dzisiaj będziemy yy, spojrzymy na mój poplon. Będziemy rozmawiać o poplonie. I pójdę sobie na ryby chyba też. Cześć. Dzień trzeba zacząć od dobrej herbaty, pamiętajcie. Puer królewski. Mm, mm, pięknie pachnie, mimo że jest zamknięty. Puer. Niepotrzebny tłuszcz zamienia w energię, czyli jak zjemy obiad i wypijemy tą magiczną herbatę czerwoną, wróżki, wiecie, takie sprawy. Yy, mamy takiego kopa.
Kopa jak pantera, może skakać jak giwera. Masz kopa jak pantera, może skakać jak giwera.
Zero kryzysów energetycznych, jak na, na przykład po energetykach. Jak się nie pali papierosów jeszcze, to super można zapier w polu. I tego typu rzeczy. Polecam puercha czerwonego. Czerwona herbata. Parzymy trzy minuty bez cukru. Możemy ewentualnie dodać cytrynkę. Mm. Tak to jest właśnie. O, ktoś idzie.
Kopa jak pantera, może skakać jak giwera. Masz kopa jak pantera, może skakać jak giwera.
Znajdujemy się na gorczycy białej. Jak widzicie, jest ładna, gęsta. Co do wysokości, to czekaj, to weźmie sobie tutaj stanę. O tak, o. Pedra kryje. To czyli nie jest zła. I do kolan, o. Tu mam kolana, mam długie nogi. Metr dziewięćdziesiąt prawie wzrostu. To tak osięgam gdzieś. Poplon był siany trzeciego chyba września było bronowane. Orane było w sierpniu. I tak to wygląda. Czy jest y, sens? Myślę, że tak. Na pewno nawozy będą z tego. <coughs> Potasu dużo, fosforu, magnezu i tak dalej i tak dalej. I nie trzeba będzie dawać żadnych N P ków pod ziemniaki. Zresztą nie wiem, po co mi hektar ziemniaków. Jak ten biznes nie jest zbyt e, pieniężko dajny, raczej stratny, <laughs> jeśli chodzi o ten sezon. Pod lasem. Pod lasem też nie jest najgorsza gorczyca, tu trzeba będzie jeszcze wycinkę zrobić, bo tam są suche drzewa. Więc tak to się prezentuje. Mamy dzisiaj dziewiątego listopad. Oczywiście pod poplon była wykonana klasyczna podorywka pługiem, później brony.
Można by ją skasować teraz, tą gorczycę, albo, no, albo zostanie na zimę, się na wiosnę zaorze i tyle z tego będzie. Uważam obecnie, daję tutaj dwadzieścia kilo plonaru Active na hektar, plus talerzówka, albo tak jak mówiłem, orka wiosenna bez talerzowania tego. Bardzo ładna gorczyca, gęsta, dwadzieścia trzy kilo było wsiane na, na hektar. Oczywiście na dole jest słabsza i tutaj na górce. No idziemy do takiego miejsca, gdzie jest słabsza. Żeby nie było, że jest takie super, hiper, miejsca tylko pokazuję. Tu jest słabsza na górce, to jest ten szczyt górki. A jeszcze pod gorczycę był, do, było dane worek saletry trzydzieści kilo na hektar Pulanowskiej. O, tu jest mała, taka sobie. Ale tu jest ten szczyt górki, tu nie chcę za bardzo nic tak rosnąć. No tutaj było jechane, bo chcieliśmy drzewo, ja nie przypilnowałem. Mówiłem, żeby nie jechać po gorczycy, bo się traktor zakopie. I się zakopał, dziury są. Oczywiście nie dało się wyjechać. Z tej strony było próbowane i z tamtej i tak to zostanie już. Zobaczcie, jak tu się, co tu się, co tu się wydarzyło. Plastelina pod górą, glina, kurła. No i tu dochodzimy do kolejnego dobrego miejsca. Och, jak, jak, jak to się... Jak siejesz ręcznie gorczycy, to widzisz takie miejsca, to aż ci się nóż w kieszeni otwiera trochę. Wiecie co, o co chodzi? No to dobrze. O, i tu kolejne miejsce. Mamy rzepak. Czy można siać gorczycę po rzepaku? Jak najbardziej. Co tu się dzieje? Że kiła, że ten? Jak jest orka, to nie ma, kurczę, prawa tu się nic dziać. I rzepaki u nas sieją po rzepakach i wiadomo, że to nie jest zdrowe dla, dla gleby, jeśli chodzi o później pre, uprawę rzepaku. Ale na razie tu rzepaku nie planuję. Będzie przeżyto prawdopodobnie po, po ziemniakach. A nie wiem, czy nie zmniejszę teraz sobie plantacji ziemniaka do pół hektara. Tu jeszcze by coś wrzucił. Najwyżej jakiś owiec pod las i tyle. Bo nie wiem, czy co ja z tym ziemniakiem będę robił później. Jak było trzydzieści ton na hektar. No i tyle. No wiadomo, że tu tutaj będzie na tym piachu słabsza, bo tu jest mozaika, to nie tylko glina. Tu już się zaczyna takie bardziej mozaikowa i tu chyba by się był troszkę rzadszy. Ale gorczyca też jest bardzo fajna.
Urosła. O, dziury mi się takie zdarzyły. Niedosiane. Ale tak to jest przy ręcznym wysiewie. Zobaczcie, jaki rzepaczek. Rzepaczor tu też jest zdrowiutki. Ech, nic mu nie jest, też będzie fajny. Na poplon. A muszę trochę jeszcze powycinać tutaj porządki zrobić przy tym, przy lesie, bo tam jest spory kawałek gruntu ornego, który, który nie nadaje się do użytku przez te drzewa. No i tam mamy rzekę Wieprz i słupy i tyle. A tam obok jest pszenica, przypalenie herbicydowe wystąpiło mi w gorczycy trochę przy pryskaniu, odchwaszczaniu. Tam ktoś chyba trzydziestką orze. To by było na tyle z gorczycy. Ja idę z Pedrem psem na, na spacer na, nad Wieprz. Potem będę ciął drzewo. Tak, a może chwila spokoju na rybach? Kto wie? Fajnie by było sobie posiedzieć w ciszy. To było do przewidzenia przecież. No to potnijmy trochę drzewa. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku Lisi Lis, cześć. Dajcie znać, jak wam idzie sprzedaż ziemniaków. Sprzedajecie trochę w detalu, czy w hurcie za grosze? Cześć. Piszcie komentarze.
Jak pantera, może skakać jak giwera. Może kapa jak pantera, może skakać jak giwera.